Play for fun.
Cześć, witam wszystkich F P S-owiczów, z tej strony Dziadek Rybka. Na waszych ekranach kontynuacja serii Kolosem po oczach. Jest to oczywiście odsłona Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście. Zapraszam wszystkich serdecznie do obejrzenia tego materiału. Jednak na samym początku kilka słów oczywiście do nowych widzów kanału F P S Media. Jeżeli spodobała się Tobie ta seria, serdecznie zapraszam do obejrzenia pierwszego odcinka z tej serii. Oczywiście w serii Kolosem po oczach. Link do pierwszego odcinka znajdziecie w opisie pod tym oto materiałem. W pierwszym odcinku przedstawiam, dlaczego taka, a nie inna klasa, wybór atutów, wyposażenia, broni, celowników, dodatków. Tam znajdziecie odpowiedzi na większość zadanych przez Was pytań. Jeżeli będziecie jeszcze chcieli jakichś podpowiedzi, proszę zapytajcie w komentarzu, postaram się pomóc. Oczywiście dzisiaj pokażę Wam dwie rozgrywki na tej mapie. W chwili obecnej zauważyliście, że wystartowaliśmy przy fladze A. W dalszej części tego materiału pokażę Wam miejscówkę po przeciwnej stronie mapy, którą będzie trzeba zająć tak, aby wbić najwyższą nagrodę za serię ofiar, jaką jest Kolos. Na pewno część z Was zada pytania, dlaczego akurat w tym odcinku używam skaczących min przeciwpancernych. Oczywiście już odpowiadam na to pytanie. Jest to spowodowane w tym, ponieważ jeszcze wtedy testowałem najlepsze dodatki, najlepszy wybór wyposażenia, aby tak naprawdę ułatwić bieg po najwyższą tutaj nagrodę za serię ofiar, jaką jest Kolos, wszystkim widzom, którzy będą o to pytali. Oczywiście odsyłam do pierwszego odcinka, tak jak Wam wspomniałem, do linku, który znajdziecie w opisie pod tym materiałem. Dlaczego? Dlatego, że tam jest wszystko elegancko, wszystko fajnie przedstawione. A co do skaczących min, oczywiście przestrzegam przed ich używaniem, lepiej użyć claymorów. Moim zdaniem są bardziej skuteczne. Wprawny gracz potrafi tak naprawdę tutaj w miarę szybko pozbyć się niebezpieczeństwa, jeżeli chodzi o skaczące miny przeciwpancerne. Dlaczego zmierzam? Dlatego, że jeżeli jesteśmy ogarniętymi graczami, to jak wiadomo możemy przetrwać zastawienie takiej pułapki w ten sposób, że w momencie, kiedy znajdziemy się gdzieś tam w polu rażenia tej miny skaczącej, szybko się położymy, no i to prawdopodobnie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach uchroni nas przed śmiercią. Jedynie co, to troszeczkę nam uszczupli tutaj zasób naszego zdrowia, więc powtarzam jeszcze raz, Claymory są bardziej skuteczne niż tutaj skaczące miny. To jest oczywiście tylko i wyłącznie moja opinia na to, na ten temat. Możecie i nawet powinniście sami sobie tutaj testować, jaka dla Was opcja będzie najlepsza. Ja staram się Wam tradycyjnie przekazać tutaj podpowiedzi, które w najłatwiejszy, najprostszy sposób pozwolą Wam tego kolosa zdobyć. Jeżeli chodzi o tą rozgrywkę, tak, czyli pierwszą część tego materiału, jak widzicie, dosyć w miarę sprawnie, łatwo tutaj wszystko poszło. Kolos został szybko i można powiedzieć w łatwy sposób zdobyty. Tutaj pewnie się zastanawiacie, dlaczego tak spoglądam w niebo i czego tak naprawdę szukam i na co czekam. Oczywiście jest to spowodowane tym, że kilkukrotnie, mimo tego, że tego kolosa zdobyłem, przez przypadek zrzuciłem tak go w takie miejsce, skąd nie mogłem go tak naprawdę w żaden sposób podjąć. Czyli albo wpadł mi za jakieś ogrodzenie, albo zawisł na dachu. No i niestety to się kończyło w taki, a nie inny sposób, jak Wam przed chwilą powiedziałem. Dlatego też dobór miejsca zrzutu kolosa jest bardzo ważny, żeby nie było później rozczarowania i tak naprawdę delikatnego mazgajstwa, że udało się go zdobyć, jednak nie możemy go użyć, ponieważ jest poza naszym zasięgiem. Takie rzeczy też się zdarzają, proszę się tym nie przejmować. Oczywiście jest później troszeczkę skwaszona mina, no ale tak jak Wam wspomniałem, jak nie ten mecz, to następny, jak nie następny, to kolejny. W końcu uda się dzięki tym moim podpowiedziom i materiałom tego kolosa zdobyć. Proszę bardzo. Tak jak też przypominam, nie zawsze kolos powoduje to, że jesteśmy w stanie tą rozgrywkę wygrać. Tutaj akurat mamy sporą przewagę i myślę, że w tym przypadku nic już nie zagraża tutaj drużynie, tak aby ten mecz został w jakiś sposób przegrany. Jeżeli chodzi jeszcze o jedną ważną rzecz, pamiętajcie o tym, że jeżeli już tego kolosa uda Wam się zdobyć, to nie możecie ani podkładać min, ponieważ będzie pojawiał się komunikat, że brak wyposażenia. Często też się nad tym gdzieś tam zastanawiałem, dlaczego tak się dzieje. Nie wiem, dlaczego twórcy gry akurat tak postąpili, że właśnie nie było i nie ma możliwości tutaj użycia przez Kolosa dodatkowego wyposażenia, jakie macie na przykład na stanie, czyli claymory lub miny skaczące. No ale to jest kwestia tak naprawdę dyskusji sporna, czy tak powinno być. Moim zdaniem i tak Kolos dosyć ma dużą siłę ognia i tak jak Wam wspomniałem, no, robi na danej mapie niezłą robotę. Zresztą e, można to zauważyć, że w zasadzie kiedy gdzieś tam się pojawia e, Kolos, to albo przeciwnicy starają się go całkowicie unikać, a jeżeli jest zgrany team, to robią wszystko, aby w jak najszybszy sposób go wyeliminować, ale o tym wielokrotnie przypominałem Wam w moich komentarzach. Także tak to wygląda. Teraz przejdźmy do startu z drugiej strony. Widzicie, zaczynamy przy tutaj fladze C i to jest to pomieszczenie, które powinniśmy zająć. Tutaj już na wyposażeniu Claymory, ponieważ ten mecz to jest już chyba jakaś tam dalsza rozgrywka, która tak naprawdę po przetestowaniu tych wszystkich moich wyborów poprzednich spowodowała to, że zacząłem używać właśnie Claymorów. To jest fajna sytuacja, patrzcie, ponieważ tak jak widzicie, no, można fajnie monitorować tą flagę B. W tym przypadku jest o tyle moim zdaniem prościej, że macie łatwiejszą możliwość tutaj monitorowania tutaj właśnie tego punktu, jakim jest flaga B. Proszę sobie gdzieś tam na spokojnie to wszystko analizować, jak wygląda moja rozgrywka i wyciągać wnioski, czy te moje podpowiedzi będą Wam w jakiś sposób przydatne. Teraz, żeby nie zanudzać, przejdę troszeczkę do tego, jak gra Call of Duty Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście się rozwija, jak to wszystko wygląda i czy zmierza to ku dobremu kierunkowi, tak, w dobrym kierunku, jak kto woli. Moim zdaniem ta odsłona Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście mocno tutaj pokrzyżowała, a może inaczej, mm, zrobiła spore zamieszanie, jeżeli chodzi o rozgrywki tego typu na rynku gier. Bardzo dużo ludzi gra w darmową wersję, czyli Warzone.
I moim zdaniem wielu graczy z Battlefielda właśnie przeszło na Call of Duty Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało w najbliższej przyszłości. Niebawem odsłona czwartego sezonu, czyli dodatkowych jakichś pakietów broni i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś będzie chciał, to sobie to wykupi. Jeżeli nie będzie chciał, to spokojnie będzie mógł też dostać część zawartości bez pominięcia na przykład dwudziestu poziomów, co w wielu przypadkach fajnie ułatwia szybkie zakończenie i dobrnięcie do końca danego sezonu. Jednak tak jak Wam wspomniałem, powoli, powoli moim zdaniem ta gra ma coraz większą rzeszę fanów i coraz więcej moim zdaniem osób rozgrywa w tutaj Warzone'a, a także w multiplayerach. Gdzieś tam ostatnio się doczytałem, że tych graczy jest, tak jak mówię Wam, coraz więcej, chociaż sporym problemem, tak jak też wspominałem w którymś z odcinków, jest to, że mamy szeroką gamę cheaterów, jednak producent gry stara się z tym na bieżąco w jakiś sposób sensowny walczyć i można powiedzieć blokować nieuczciwych graczy. Sporo się takich przypadków tutaj gdzieś tam pojawia, że w rozgrywce są właśnie delikatni oszuści, ujmę to tak bardzo w prosty sposób. Jednak też trzeba to w jakiś sposób też weryfikować, ponieważ mi też niejednokrotnie udało się wbić wynik na przykład trzydzieści do zera lub czterdzieści do dwóch, gdzie dzięki tak naprawdę wybranej odpowiednio nagrody za serię ofiar, czyli Witola, helikoptera wsparcia, a później Kolosa, powodowało to to, że właśnie ten wynik właśnie na samym końcu był dosyć, w cudzysłowie, jeżeli chodzi o mnie, to wysoki. No bo też możecie powiedzieć, co to za wynik tam czterdzieści do czterdzieści do dwóch. No, gdzieś tam spotkałem się na dominacji, gość miał sześćset dwadzieścia do chyba dwunastu zgonów, czy tam piętnastu, ale było to na shipmencie. Zresztą, o właśnie, to co wcześniej wspominałem, tutaj o mały włos ten kolos spadłby mi poza mapę, dlatego tak jak możecie tutaj sobie cofnąć ten materiał, dlatego tak skrupulatnie w poprzedniej rozgrywce rozglądałem się nad jego odpowiednim zrzuceniem, żeby nie było tutaj jakiegoś dziwnego zamieszania i szczerze mówiąc rozczarowania. O mały włos właśnie by to nastąpiło. I wrócę do tego, co, co mówiłem, tak, rozgrywka tutaj jest coraz większą ilością graczy, tak, tych nowych graczy, jeżeli chodzi o Modern Warfare, przybywa. No i oczywiście, a razem z nimi też napływają różnego rodzaju, różnej maści cheaterzy. I też to, co mówiłem, tak, spotkałem się z wynikiem sześćset parę do chyba dwunastu zgonów na właśnie mapie Shipment. Była to dominacja. Jak gdzieś uda mi się przeszukać przepastny internet, postaram się też w jakiś sposób Wam to nagranie gdzieś tam podlinkować, żebyście mogli zobaczyć, jak to właśnie człowiek uczynił, że miał tak wysoki wynik. Oczywiście tutaj Wam zaspoileruję, zdradzę, też miał w tutaj nagrodzie za najwyższą serię ofiar, tak, Kolosa i, i dzięki temu takie wyniki wbijał. Jednak ta rozgrywka, którą gdzieś tam, o której Wam mówię, to była dosyć mocno toksyczna, bo stanął na respie i w zasadzie ci, którzy się odrodzili, nie mieli żadnej możliwości ruchu, od razu ginęli z rąk właśnie Kolosa. No ale o tym może w jakimś tam innym materiale, kiedy Wam właśnie podlinkuję tą rozgrywkę, o której właśnie teraz Wam wspominam i opowiadam. Tutaj powoli ta rozgrywka dobiega do końca. Powiem Wam, że ten mecz został mimo zdobycia i przewagi na początku naszej drużyny, został przegrany. Tak, tutaj za parę chwil gdzieś tam zginę i przeciwnicy wezmą się w garść i odrobią straty. Mam nadzieję, że ten materiał także Wam się spodobał. Serdecznie Was zapraszam do dalszego śledzenia i tutaj oglądania tego, co prezentuje kanał F P S Media. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu. Cześć.
Wróg przy centrum. Pomóż drużynie przy celu B.